Technika oddech ognia, kapalabhati w jodze. To potężny aktywator. Usiądź prosto, z wyprostowanym kręgosłupem. Wdychaj biernie. Wydychaj aktywnie, wykonując silny, szybki ruch przepony, jakbyś zdmuchiwał świeczkę, wciągając brzuch. Utrzymuj bierny wdech i skup się wyłącznie na aktywnych, szybkich wydechach. Ćwicz. Trzy cykle od dwudziestu do trzydziestu każdy oddycha. W ciągu zaledwie kilku minut intensywne oddychanie generuje ciepło wewnętrzne, tak zwane interpretować lub ciepło psychiczne, które przyspiesza przemianę Jing w Qi. Ciało czuje się naenergetyzowane, a umysł staje się jasny. On, drugi kluczowym krokiem jest mikrokosmiczna orbita cyrkulacyjna. To centralna taoistyczna technika kierowania energią. Po aktywowaniu Jing poprzez skurcze i ogrzaniu go oddechem, wizualizuj